Witajcie w szesnastym dniu naszych przedświątecznych rozważań o Jezusie. Większość z nas nie jest jak filmowy Kazimierz Pawlak, który twierdził o sobie: ja człowiek spokojny, mnie można na język nadeptać, nic nie powiem. My bronimy się i tłumaczymy, nawet gdy ktoś słusznie zwraca nam uwagę, a co dopiero, gdy zarzuca się nam coś, czego w ogóle nie zrobiliśmy. Wtedy, nie przebierając w słowach, jak lwy walczymy o swoje, o prawo, o sprawiedliwość. Przecież nie możemy się pogodzić, by ktoś takie niedorzeczności mówił na nasz temat. A Jezus? Gdy go aresztowano i postawiono przed Radą Najwyższą, na zaproszenie arcykapłanów przyszli fałszywi świadkowie, którzy zaczęli mówić o Jezusie nieprawdę. Wówczas, jak czytamy w Ewangelii Marka, wystąpił arcykapłan na środek i zapytał Jezusa, mówiąc: Nic nie odpowiadasz na to, co ci świadczą przeciwko tobie? On zaś milczał i nic nie odpowiedział. A w Ewangelii Mateusza czytamy: A gdy go oskarżali arcykapłani i starsi, nic nie odpowiedział. Wtedy rzekł mu Piłat: Czy nie słyszysz, jak wiele świadczą przeciwko tobie? Lecz on nie odpowiedział mu na żadne słowo, tak iż namiestnik bardzo się dziwił. Hmm. Taki był Jezus. Znęcano się nad nim, jak czytamy u proroka Izajasza, lecz on znosił to w pokorze i nie otworzył swoich ust, jak jagnię na rzeź prowadzone i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą, zamilkł i nie otworzył swoich ust. On, gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem. Gdy cierpiał, nie groził, lecz poruczał sprawę temu, który sprawiedliwie sądzi, napisał później o nim święty Piotr. Gdy nam się zdarzyło, że nic nie powiedzieliśmy, oskarżani fałszywie, to głównie dlatego, że byliśmy zaskoczeni, że nas zamurowało, że nie wiedzieliśmy się, jak się bronić w danej sytuacji. Natomiast Jezus był mistrzem riposty. On z pewnością potrafiłby natychmiast i bardzo celnie odpowiedzieć na każdy ze stawianych mu zarzutów. A jednak tego nie zrobił. Dlatego Jezus godny jest wielkiego podziwu, bo potrafił przemilczeć nawet fałszywe, absurdalne oskarżenia.